Słuchajcie, to prawda, co oni mówią o Ukraińcach, że oni tam w Ukrainie chodzą sobie na imprezki, popijają kawki i chodzą do restauracji. Sam widziałem. Tylko czasami przyleci rakieta i zabiera im życie. Tak jak dwa dni temu w Tarnopolu, kiedy Rosja wysłała na Ukrainę czterdzieści osiem rakiet i prawie pięćset dronów. Gdzieś to musiało uderzyć. No i wtedy właśnie rozpoczyna się rosyjska ruletka. W większości Ukraińcy nie chowają się do schronów, bo tak nie da się po prostu na dłuższą metę żyć. Każdy sobie po prostu myśli, to na pewno nie we mnie uderzy, to na pewno nie uderzy w mój dom. W Tarnopolu tę grę o życie przegrało dwadzieścia pięć osób i ponad siedemdziesiąt zostało rannych. Rakiety uderzyły w dwa bloki mieszkalne. To wszystko działo się tylko dwieście kilometrów od polskiej granicy. Jeżeli jakiś tuman będzie ci mówił, że gdzieś w Ukrainie można żyć bezpiecznie, albo że Ukraińcy się nieźle bawią, to każ mu się puknąć w czoło i pomyśl o tych ludziach z Tarnopola, których rosyjskie rakiety zmieszały z gruzami.